Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Sopocie na turnieju imienia Haliny Konopackiej. Turniej jest w ramach obchodów sto dwudziestej piątej rocznicy urodzin naszej patronki. W turnieju biorą udział dzieci, które na co dzień są objęte programem Kumulacja Aktywności.
Spotykamy się tutaj już tak naprawdę po raz dziesiąty. Pierwsza nasza edycja była skromniejsza, było nas sześć ekip. Dzisiaj mieliśmy dwanaście drużyn.
Na zawodach ogólnie tutaj jest bardzo fajnie, bardzo fajnie się bawimy, jest bardzo śmiesznie. No i mi się najbardziej podobało e, te zawody w przeciąganiu liny.
Nie spodziewałyśmy się w ogóle, że tyle osób będzie.
Pogoda jest najlepsza, zawsze zamówiona, a na koniec po obiadku idziemy na lody.
W Sopocie.